Proszę Państwa, życzę Państwu, żebyście przez te cztery lata kadencji, ósmej kadencji Sejmu pracowali tak, żebyście się w tej Izbie spotkali po następnych wyborach i żeby każdy znowu miał w niej swoje miejsce. To będzie oznaczało, że wywiązaliście się Państwo ze złożonych zobowiązań. Zobowiązań dla Polaków i dla Polski. Dziękuję serdecznie.
Marzy mi się, żebyśmy w tym parlamencie z udziałem całego społeczeństwa zapropo- zaproponowali Polsce i Europie nową, wielką konstytucję. Przed laty nie zgadzaliśmy się na komunistyczną dominację polityki nad gospodarką i mediami. Dziś nie możemy zgadzać się nad pano- na panowanie pieniądza nad polityką i nad prawdą. Czy potrafimy, jak nasi praojcowie, dać sobie i światu projekt na miarę Konstytucji trzeciego maja? Tego wam, parlamentarzystom, szanowni, i tego nam, rodacy, życzę. Prowadź nas, Polsko.
Mam nadzieję, że będzie to zupełnie inny Sejm, który będzie miał zupełnie inny autorytet społeczny niż ten, który odchodzi. Polacy źle oceniali Sejmy i źle oceniali pracę posłów. Mam nadzieję, że dobre zmiany, że dobre prawo, że takie reformy, które wreszcie odbiją się pozytywnie w kieszeniach Polaków, sprawią, że ten Sejm będzie miał wyższą opinię niż dotychczasowe. Na pewno będzie sprawniejszy, natomiast my też pamiętamy o tym, jakie cierpieliśmy niedostatki, kiedy byliśmy w opozycji. Niedostatki w takim sensie, że nie pozwolono zgłaszać nam naszych projektów. Będziemy, wprowadzimy pakiet demokratyczny, który zapewni stałe, dobre prawa opozycji. Opozycja jest potrzebna, opozycja napomina, opozycja pokazuje, że nie można popadać w pychę i opozycja musi mieć swoje prawa, jeżeli chcemy być państwem rzeczywiście demokratycznym.
Ten Sejm dopiero się zaczyna, więc trudno mi powiedzieć, Jak sobie go wyobrażam, to dopiero jego praca pokaże, czego jest wart. Mam nadzieję, że ten Sejm będzie konstytuantą, że ten Sejm przyjmie nową konstytucję. Konstytucję, tak jak powiedział marszałek senior, pan Kornel Morawiecki, odwoła się do solidarności, bo solidarności właśnie Polakom dzisiaj potrzeba. Polska jest mocno podzielona, są duże spory pomiędzy właśnie starymi i młodymi, pomiędzy biednymi a bogatymi, duże podziały. Wydaje mi się, że do tego, żeby te podziały zasypać, potrzeba nowej solidarności i potrzeba nowej konstytucji, która odda Polskę w ręce obywateli. To, co mnie dzisiaj bardzo mocno poruszyło, to przede wszystkim wystąpienie pani premier, która uważam, że w mocno nieelegancki sposób odniosła się do nowej władzy. Uważam, że to było odejście w słabym stylu.
Ja jestem człowiekiem, mogę sobie pozwolić na to, jeszcze młodym, nowo wybranym posłem i moje przemyślenie i doświadczenie słów marszałka seniora jest takie, że one mnie bardzo głęboko dotknęły. To znaczy w tym wirze kampanijnym, realizacji marzeń, ambicji, walki politycznej, nagle usłyszałem słowa człowieka, który jest historią, którego życiorys jest nieskalany i pomyślałem o sobie, kim ja jestem, żeby tutaj być. I pomyślałem sobie z drugiej strony, że czas na to, aby ludzie zdali sobie sprawę, jak wielka odpowiedzialność spada na nich, kiedy przeliczają swoje głosy i w finale zdobywają mandat posła, kiedy są tutaj, gdzie marszałek senior powiedział, właśnie tutaj tworzy się Polska. I nagle to takie błogie uczucie dumy, radości, odpowiedzialności takiej, która dawała mi siłę i wiarę w to, że będzie dobrze, nagle jak taka wielka burza znikąd spadło wypowie- spadła wypowiedź Ewy Kopacz, która straszyła, ostrzegała. To były, to, to były dwa światy. Człowieka, który widzi ideę, widzi Polskę, widzi bardzo koncyliacyjne podejście do, do przyszłości w sensie współpracy. Chciałbym też odnieść się do słów prezydenta, które były także bardzo zachęcające do, współ, do współpracy, do łagodności, do, do tego wszystkiego, co zachęca, aby budować jedność. I nagle partia, która została oceniona w tak drastyczny i dramatyczny sposób przez naród, pierwszy raz w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku atakuje, przepraszam to słowo, kąsa. Chciałbym zapomnieć o tym wystąpieniu i zacząć jeszcze raz od nowa. To był piękny dzień, on się pięknie rozpoczął i naprawdę ja nie jestem jakoś niestabilny emocjonalnie i nagle się wzruszam, ale to były naprawdę bardzo ważne słowa, które mnie dotknęły, poruszyły, zachęciły do tego, żeby zawsze szukać porozumienia.
I ten wspaniały nastrój premier Ewa Kopacz niestety popsuła.
No były trzy, trzy wystąpienia, właściwie trzy takie deklaracje intencji. To pierwsze wystąpienie prezydenta Andrzeja Dudy to jest wystąpienie, które e, mówiło o wspólnej pracy i harmonii. To znaczy powiedział, zacytował Lecha Kaczyńskiego, który mówił: patriotyzm wyrasta z miłości, wszyscy tutaj kochamy ojczyznę, więc wszyscy możemy mieć rozmaite poglądy, ale możemy harmonijnie pracować na rzecz tego, żeby Polska została naprawiona, żeby Polska była tym krajem, o którym, do którego chcemy dojść, tak? Bo wiemy, że w Polsce jest potrzebny gruntowny remont. Drugie wystąpienie było wystąpieniem wizjonerskim, to znaczy to jest pan marszałek senior Kornel Morawiecki, legenda opozycji, twórca Solidarności Walczącej. Po dwudziestu pięciu latach trafia do, do polskiego parlamentu, staje się marszałkiem seniorem, który rysuje wizję pięknej Polski, znaczy dla wszystkich ludzi, którzy pamiętają Solidarność i pamiętają ze wzruszeniem to, co się działo w sierpniu, to tą tęsknotę za, za tą piękną Polską i sprawiedliwą, i solidarną, ale taką i otwartą, i radosną. To jest wystąpienie, które pokazuje, w którym kierunku ten parlament powinien iść, jeżeli jest oczywiście do tego zdolny, czyli parlament, który ma wybudować nową konstytucję na miarę naszych marzeń. To było bardzo dobre, mocne i takie głęboko z serca i z całego doświadczenia życiowego płynące wystąpienie marszałka seniora. I trzecie wystąpienie, które było poniżej tej poprzeczki, bo premier Ewa Kopacz ma prawo chwalić swój rząd. Może mówić, że wybudowała tysiąc pięćset żłobków, otworzyła, że wybudowała trzy tysiące kilometrów autostrad, dróg, dróg szybkiego ruchu, ruchu. Ma prawo powiedzieć, stałam na czele wybitnego rządu, tak, wybitnego, fantastycznego rządu, ale nie ma prawa w takim dniu insynuować, że druga strona ma złą wolę i wskazywać rzeczy nieprawdziwe. Znaczy nie powinna używać dzisiaj, dwunastego listopada, kiedy jeszcze nie wystartował ten parlament, wskazywać na intencje, których nie ma i nazywać i stawiać się w, w roli obrońcy demokracji, bo to jest tak zły sygnał dla, nie tylko dla nas w środku tutaj, że będzie ten spór będzie bardzo ostry, tak? Ale to jest sygnał, pewien kod europejski, którego ona używa, to znaczy to jest tak, uwaga, uwaga, tutaj może być zagrożona demokracja, co jest absolutnym i wierutnym kłamstwem dla wszystkich ludzi, którzy, których wychował Jan Paweł drugi, dla których wychowa, które, które wyrosło na solidarności, na buncie przeciwko totalitarnemu systemowi. Więc to jest oburzające, że odchodząca pani premier takich słów używa. Szczerze Powiem, że no mam nadzieję, że właściwie nadzieję, no myślę, mam nadzieję, no to trzeba powiedzieć, mam nadzieję, że jakieś minimum refleksji nastąpi, że nie ma tu złej woli, tak, bo nie ma, nie ma pomysł na Polskę i reforma Polski jest wspólnym dziełem nas wszystkich, bo my chcemy urządzić sobie dom i my, czyli ci, którzy byli w opozycji, czy tak jak my tworzyliśmy niezależne media, mówiliśmy, Platforma to źle robi, tak? Więc to wszystko trzeba naprawić i moglibyśmy to zrobić wspólnie, wykorzystując naszą wiedzę, którą, którą mamy, czyli nie czas sporu, to znaczy nie, nie czas wojny, tylko czas wspólnego budowania. O to zaapelował prezydent Andrzej Duda. Może to się spełni.